Jesteśmy teraz w Kromolicach, w gospodarstwie Barbary i Andrzeja Strużyńskich. Mam przyjemność współpracować z tym gospodarstwem już szósty miesiąc. Syn Marcin, proszę opowiedz nam o tym miejscu parę zdań.
To wit- witamy w Kromolicach w województwie wielkopolskim i prowadzimy gospodarstwo wraz razem z rodzicami, z dziadkiem i bratem. I już od pokoleń uzyskiwaliśmy bardzo wysokie wyniki w produkcji hodowli, i które dziadek zapoczątkował w latach pięćdziesiątych. I tak z, z każdym rokiem były te wyniki powiększane. W te, teraz aktualnie mamy wydajność czternaście tysięcy, komórki somatyczne na poziomie dwustu komórek somatycznych i wysoki tłuszcz i białko.
Powiedz mi, jak ta obora się rozwijała, no bo wiadomo, że się rozrastała. Od kiedy, od kiedy gospodarzycie na tym nowym obiekcie?
To tą oborę połowę wybudowaliśmy w dwutysięcznym roku, zaś dostroiliśmy trzynaście lat później drugą połowę, bo chcieliśmy się cały czas rozwijać i ją przedłużyliśmy, żeby polepszyć dobrostan.
Na dzień dzisiejszy ile, ile mamy, ile mamy krów?
To jest to sto pięćdziesiąt sztuk i sto czterdzieści młodzieży.
Okej, sto, sto pięćdziesiąt sztuk krów dojnych. Doicie na hali
dwa razy sześć, rybia ość.
Rybia ość. Dój dwukrotny, trzykrotny? Dwukrotny dój. No to wydajność jest imponują, imponująca jak na, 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 na dój dwukrotny. Proszę powiedzcie mi, jak wygląda kwestia jakby zapaleń wymion, bo ta nasza obecność dzisiaj i nasz, nasza tutaj jakby rozmowa ma dotyczyć jakości mleka, jakby zdrowotności wymienia. Czy mógłbyś, już wspomniałeś, jest około dwieście tysięcy komórek somatycznych, co jest bardzo dobrym wynikiem. Natomiast powiedz mi, jak wygląda kwestia e, zapaleń? Czy ile tego jest?
Średnio w gospodarstwie tak miesięcznie mamy od czterech do pięciu tak zapaleń, które leczymy antybiotykami i, i da się je wyleczyć.
Okej. E, Wiemy, że tak powiem, z literatury, że najskuteczniejszą metodą walki z przewlekłymi zapaleniami jest zasuszenie, walka, walka czy terapia D C. Czy wy stosujecie taką terapię u siebie w gospodarstwie?
Tak, zasuszamy krowy w okresie siedmiu miesięcy i dziesięć, dziesięciu dniów ciąży i wtedy je przestajemy doić, zasuszamy antybiotykiem i przeganiamy na oddzielne grupy technologiczne i wtedy krowy mają mniej stresu, ciągły dostęp do paszy i wody i
Dobra, a powiedz mi, czy wszystkie krowy dostają antybiotyk? Tak. Wszystkie krowy do, do każdej, każdej ćwiartki. E, Okej. Czy jakieś problemy obserwujecie po porodzie? Czy, czy coś się dzieje, czy...
nie, nie ma problemów, jest, zapaleń nie ma, nie ma nic.
Mhm, no to, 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 to bardzo, bardzo, bardzo skuteczne jakby to, to, to postępowanie.
sprawdza się.
A z waszej perspektywy jak zasuszanie i proces zasuszenia wpływa na tą wydajność i na zdrowie krów w laktacji?
To można powiedzieć, że to jest dzień zasuszenia, to jest pierwszy dzień laktacji, tak jakby, i wtedy krowa ma czas na regenerację wymienia organizmu i przygotowanie się do nowej laktacji. I okres zasuszenia bardzo pomaga w obniżeniu komórek somatycznych, polepszeniu wydajności i w zdrowiu, i w płodności. Gdyż nie ma, jak nie ma komórek, to wtedy też lepiej się krowy zacielają.
Czyli gdybyście dobrze nie zasuszali, to nie byłoby tych wyników.
Tak, tak. Zaś by były problemy już przez całą laktację.
A powiedz mi, bo wspomniałeś, że przerzucacie krowy na grupę krów zasuszonych.
Tak.
To jest grupa tu gdzieś w oborze, czy y, tam z tyłu są, są krowy suche i one są na y, T M R-ze?
Tam. Tak, tam, tak.
Dwa macie, dwie grupy, tak?
To
No, no, no.
Właści-
podzielone są na dwie grupy.
Mają swoją dawkę pokarmową specjalną.
Czyli zasuszenie właściwe i później jest y, y, przy, przy, przygotowanie.
Przedwycieleniowe, przedwycielenia.
Y, no myślę, że, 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 że bardzo, bardzo właściwe słowa powiedziałeś odnośnie tego, że pierwszy dzień zasuszenia jest pierwszym dniem laktacji, kolejnej laktacji. No i przez to właściwe zasuszenie jakby budujemy kolejną wydajność, kolejną laktację. A proszę powiedzcie mi, jak ta wydajność w waszym stadzie się kształtowała, no bo wiadomo, że historycznie była zdecydowanie niższa, a teraz jakby z roku na rok y, idziecie w górę, macie progres, jak to wygląda?
Znaczy od dziesięciu lat mieliśmy żywieniowca i przedtem żeśmy mieli tak wydajność około siedem osiemset i tak co roku jak mieliśmy tego właśnie żywieniowca, bo teraz już nie żyje, od trzech lat, to tak co roku tysiąc litrów żeśmy osiągali co roku podnieść do góry. No i syn teraz jeszcze od dwóch, trzech lat już więcej żeśmy nie chcieli tak, żeby paszami objętościowymi i treściwymi, tylko genetykę wprowadził, żeby kryć jeszcze lepszymi.
Czyli z jednej strony żywienie, z drugiej strony dobrostan, e, odpowiednia genetyka, no i, i wynik, o którym mówicie, prawie czternaście tysięcy, no, no, y, robi, robi wrażenie, nie? Y,
A genetyka też po to, żeby krowy były też dostosowane genetycznie pod tą wydajność i żeby były jak najbardziej długowieczne przy tej wydajności.
no tak, no ale też jakby długowieczność wiąże się z tym, że mamy krowę, która musi przeżyć więcej laktacji, czyli więcej y, y, zasuszenia, więcej porodów, także tym bardziej ta praca jest bardzo ważna, istotna i, i, i to zasuszenie, zasuszenie jest właściwe, bo y, jakby nie patrzeć, im krowa starsza, tym jakby szansa na wyższe komórki jest. Nie? Tak.
A też mieliśmy w stadzie już dwie stutysięcznice, które miały tak około dziewięciu laktacji i bez problemu je przeżyły i żadnych problemów z komórkami nie było i
A powiedzcie mi kwestię e, tego zasuszenia, e, które robicie antybiotykiem, to od wielu lat stosujecie, czy to jest jakby pewna, pewna nowa rzecz?
Tak już bardzo, już bardzo dawno, od kiedy było można, to na to się ten, przeszliśmy.
Bo, bo nie wiem, Ula, na pewno potwierdzisz, że w przyszłym roku mamy jakby nowe wytyczne odnośnie stosowania antybiotyków. No, czeka nas jakby ograniczenie stosowania liczby antybiotyków. Nie wiemy, czy będziemy mogli stosować zasuszenie takie totalne w stadzie. Czy słyszeliście o tym? Jesteście na to przygotowani? No, jak, jak się na to zapatrujecie?
To z czasem będziemy widzieć, co się będzie działo i będziemy musieli iść w kierunku, żeby było tak, jak nam też trochę każą, żeby iść z prawem trochę.
To znaczy, rozumiem wasze rozterki, bo, bo sam jako i, i, i lekarz weterynarii, i hodowca zastanawiam się nad tym, jak to wszystko poukładać. I jak to, jak to mówią, życie pokaże, aczkolwiek musimy się do tego przygotować. I to, że w waszym stadzie jest bardzo niska liczba komórek somatycznych, że zdrowotność wymian jest dobra, wam będzie jakby łatwiej przejść na selektywne tak zwane zasuszanie, czyli będziecie, będziemy, pracując razem wspólnie, będziemy zasuszać wybrane krowy, bądź nawet wybrane ćwiartki u krowy. Nie? Także mając krowę jedną, drugą, patrząc na raport wynikowy z federacji, wiemy, co, co ona ma. Jeżeli się okaże, że to jest krowa, która ma powyżej dwustu tysięcy, no bo takie się, się zdarzają, będziemy rozważali, w jaki sposób postąpić. Yy, no myślę, że, że jest to przyszłość. Z jednej strony no zmniejszy to jakieś koszty, oby nie pogorszyło zdrowotności. Yy, no bo jak pogorszy zdrowotność, no nie zależy wam na tym, żeby się cieliła chora, nie?
Bo teraz my obecnie to krowę żeśmy zasuszali, jak tak krowa dawała piętnaście do dwudziestu litrów. No znaczy niektóre były nawet, że tam powyżej dwudziestu ten, a na przykład bez antybiotyku to będziemy musieli, będziemy musieli je później osobno zro-, zrobić taki kojec i wpędzać, żeby y, zmijać mleko.
Zbijać mleko, nie?
Tylko że parę lat temu żeśmy już tak też robili i to nie do końca było takie ten, bo później krowy dużo na wątrobę, jak tak.
No tak, bo wtedy niepotrzebnie wprowadzamy w stres i możemy nawet paradoksalna sytuacja w zasuszeniu spowodować ketozę.
Nagłe osłabienie organizmu.
Tak. Natomiast y, ciekawym rozwiązaniem wydaje się być i, i być może jako y, lekarz współpracujący z wami będę wam to proponował, y, wprowadzenie czopów dostrzykowych, które zamkną to wymię. I jeżeli krowa jest zdrowa, I zrobimy to bardzo czysto, no bo tutaj nie ma antybiotyku, trzeba będzie, tak. Zresztą mocno teraz też zwracacie uwagę na to, żeby, tak, jeżeli my tą krowę zasuszymy zdrową, z niską somatyką, taka jaka jest u was w stadzie, bez dodatkowych rzeczy, zrobimy to czysto, to się może okazać, że ta zatyczka jest jakimś rozwiązaniem, bo oprócz tego, że ona blokuje wejście od, od środka, od środka do środka, od zewnątrz drobnoustroju, to też jakby zapobiega tego, temu mlekotokowi.
Bez kulawizn, bez kulawizn.
No bo zasuszamy krowę, na drugi dzień jest kałuża mleka, no to, to nie jest to dobrze, nie zwiastuje to dobrze, nie?
A też trzeba dbać o zasuszenie, bo wtedy dużo infekcji może wejść do tego też wymienia i trzeba dbać o to najbardziej.
Tak. Także no
Żeby cała laktacja zaś była pomyślna.
zobaczymy, tak naprawdę pokaże nam, same krowy nam pokażą, bo jeżeli się spotkamy za rok czy za półtora i będziemy pewną modyfikację mieli, no to zobaczycie w postaci zapaleń, czy występują, czy nie. No a w raportach wynikowych też będziemy widzieć, na ile robimy to skutecznie i na ile jesteśmy w stanie tutaj prowadzić to stado tak dobrze, jak do tej pory. A takie pytanie kluczowe, powiedzcie mi, kto u was zasusza te krowy?
Tata głównie.
Tata. Czyli ojciec robi to najlepiej.
Tak.
I udaje mu się, czy...
Odpowiedzialny za to.
No, bo słuchajcie, to tak się wydaje, ale to jest bardzo odpowiedzialne zajęcie, czy zajęcie, bardzo odpowiedzialny moment, żeby to zrobić czysto, skrupulatnie. No i skoro są takie wyniki, to
I używamy tych chusteczek z tym nas- nasączonym tym spirytusem i by ten.
no,
Zdezynfekować wymię odpowiednio i żeby nic tam nie weszło.
często spotykało się, że te chusteczki służyły za, nie wiem, waciki do okularów, a jednak no, bardzo dobrze, że, że są we właściwy sposób stosowane.
I ważne, żeby też krowa była wydojona całkowicie podczas zaprażenia i, i żeby było czysto i...
Okay.
Dobra, dziękujemy Wam bardzo, że mogliśmy tutaj gościć na tym pięknym
Dziękujemy.
Dziękujemy.
gospodarstwie. Dziękuję.
Dziękuję.
I do zobaczenia i sukcesów wielu.
Życzymy sukcesów.
Zapraszamy ponownie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Do widzenia.